Ej, beton nie pyta, czy boli, on po prostu naciska. Tak samo jak myśli, co wracają, choć nie zapraszałem. Klatka schodowa zna moje kroki lepiej niż listy obecności. Zawsze gdzieś obok, nigdy dokładnie tam, gdzie trzeba. Poranki za wcześnie, oczy za ciężkie, w głowie więcej pytań niż tych, na które chcą odpowiedzi. Siedzę, ale nie słucham, słyszę, ale nie wierzę. Każą myśleć schematem, a ja się w nim nie mieszczę. Dzwonek jak reset, ale tylko dla nich. Dla mnie to ciąg dalszy tego samego napięcia. Piszę po marginesach, bo w linijkach się duszę. Mówią: skup się na przyszłości, jakby teraźniejszość nie gryzła. Głowa jak śmietnik, pełna cudzych planów. Kim będziesz? A ja jeszcze walczę z tym, kim jestem. Noc nie leczy, noc obnaża. Kartka, długopis i myśl, że coś tu nie gra. To nie jest bunt na pokaz, to jest zmęczenie systemem, gdzie każdy ma miejsce, a ja ciągle stoję obok. Nie chcę być wzorem, nie chcę być numerem. Chcę przestać udawać, że to wszystko ma sens. Czasem mam dość ludzi, czasem mam dość siebie, więc wyrzucam to w wersach, zanim polecę w coś gorszego. Nie ma refrenu, bo nie ma przerwy, jest dzień, noc i to samo ciśnienie między. Jeśli to brzmi niewygodnie, to dobrze, ja też tu nie jest mi wygodnie.